Czas?
Do której masz?
Jutro?
No.
Nie wiem, bo tak, przychodzę na pierwszą lekcję, mam P O.
A.
Potem na drugiej nic nie robię. Na trzeciej mam łacinę i spadam po łacinie chyba.
A, po trzeciej lekcji. To ja przychodzę w ogóle na piątą lekcję.
A! <laughs>
I mam dwie lekcje.
To do widzenia. Ojej, ale mi się... A.
Co, a ty siedzisz teraz? Później idziesz do domu?
No, bo...
Ej, ale jak ty...
Wykalkulowałem sobie, że nie ma sensu na dwie informatyki.
Ale jak ty, jak ty, jak ty chcesz, jak ty chcesz ten... Jak się zerwać, to Hania będzie. Chcesz wyjść w odpowiednim momencie?
Co to za problem? Wczoraj wyszedłem. Normalnie się zerwałem. Wyszedłem po prostu przez bramę.
Tak, po prostu, bez żadnego tego, bo czasami wiesz, lepiej.
Tak. Tak, tak, znaczy wiesz, ko- ten, kilku kolegów szło za mną, tak kilkanaście metrów i ich złapała już. Mieliśmy się zerwać jakieś pięć sześć osób, a tylko ja, tylko ja wyszedłem ze szkoły.
To jesteś pewien, że to jest dobry pomysł?
A co, jak mnie złapie, to co, to wrócę się do szkoły i pójdę na lekcję, no, wielkie rzeczy.
Trzeba wyczaić taki dobry moment, kiedy Hania jest tutaj.
No. A co, ona się przychodza przed szkołą teraz?
No nie, patrz, idzie tam, widzę teraz, wiesz, tutaj.
No.
To byśmy byli na boisku po prostu i w momencie, kiedy ona by tu przychodziła, to byśmy sobie wyszli. Bo Miecio to chyba się nie przyczepi.
Słucham?
Miecio się nie przyczepi.
Znaczy Miecio wczoraj ich złapał, tak? Ale to wiesz...
Miecio?
No, ale tak wyjdziemy tędy i szybko przez bramę, to nas nawet nie zauważy.
No tak.
O. Muszę się dzisiaj biologii pouczyć. Jutro biologii. W końcu odpowiem tej suce. Odpowiem jej i ona mi w końcu stawi, że zdaje.
Ale z czego masz zagrożenie?
Z biologii. Ale z biologii to jest już, wiesz... Mam dwa, dwa, cztery z biologii, a ona mi jedynkę wstawiła. Więc wiesz, to jest taka ocena. Eee, muszę matmę tak na dobrą sprawę tylko poprawić i fizykę. Bo chemia poprawiona i biologia poprawiona. Ła! A mi coś strzyknęło w zębie. A popatrz na, na ludzi. <laughs> O, ale a ja na siebie. Skruszył mi się? I co mi Lajna powiesz?
Nie wiem, zastanawiam się, co robić. Bo mogę iść w sumie na lekcję. Co mi szkodzi? <laughs>
Teraz?
Ale nie, liceum to już jest taka wyjebka.
Z jednej strony, z jednej strony wyjebka, z drugiej strony nie.
Wychodzisz... No. Znaczy, nauki jest więcej. Więcej martwienia się, ale na przykład jeśli chodzi o zrywanie się i tak dalej, no to to jest już norma. Jesteś na lekcjach, na których ci się chce i być. Jak ci się nie chce, to wychodzisz.
To ten. E, Patrycja, Patrycja zna koleżankę, która chodzi z Jankiem do klasy, nie?
No.
Eee, I ten, <laughs> i właśnie jest coś takiego, że on podobno mówi, wiesz, na, na początku on się zrywał, przychodził do szkoły, wiesz, tak dalej, i tak dalej. Nazbiera sobie tyle, że ma dwie nagany. A teraz podobno przychodzi do szkoły, tylko nie, nie chodzi na lekcje.
<laughs>
Dzień widmo, rozumiesz? Bo on już wie, że nie zda. On wie, że, że nie zda po raz kolejny.
Znowu?
No chyba, nie wiem.
To co, to drugi rok będzie w pierwszej klasie? Trzeci, przepraszam.
Nie, on się przenosi do innej szkoły.
No a i tak będzie trzeci rok w pierwszej klasie.
No chyba tak. Drugi przecież.
Trzeci.
Trzeci?
To przecież czas nie zdał.
O kur...
<laughs>
O... Nie, no tak.
To teraz ma drugi, tak? Widzisz, a Telakowski zdaje.
Skąd wiesz, że on jest Rakowski?
No kurwa. Widzę przecież ciebie na tym, u znajomych widziałem na fejsie.
A.
Sebastian Telakowski.
Ale wiesz co, to Sebastian nie jest w moim typie tak bardzo. Bo nie wiem, on się wydaje taki... Kurde, no taka...
Lajna, lajna, lajna. Widzisz tą minę?
Aha.
<laughs>
No ale Boże, to jest taki dzieciak. Mi się wydaje taką cipą, która nigdy by się nie, wiesz, nie wiem.
Która co?
Nie wiem, nie wyobrażam sobie nawet jego, który by się całował z dziewczyną. Więc to, który by się chociażby całował z dziewczyną.
Który co?
Nie wyobrażam sobie tego. To jest ten typ, ten typ osoby, wiesz?
Serio?
No nie, nie wiem, jakoś mi do niego, to może za bardzo go traktuję jako przyjaciela i dlatego tak jest, ale no nie wiem.
Dziękuję.
Co? Co dziękuję?
Przyjaciel Cipa. Przyjaciel Cipa! Mówię.
Przyjaciel Cipa.
Walą cię.
<laughs>
Lajna.
Fajna nie, no. Chodzi mi o niego, tak?
Ale fajnie się tu leży. Słonko.
No, fajna super.
Trawa.
Sprawa.
Ciek- takie mam... To mnie zastanawia, czy oni kupili już tutaj białą tą trawę?
Wykładzina.
Czy oni może ją pomalowali? Albo zieloną tutaj posadzili, a rozwinęli, a potem pomalowali. To jest pytanie, co?
Tak. Prawda, zawsze się nad tym zastanawiałam.
A nie zastanawiacie to?
<laughs> Słuchaj, zawsze jak zostałam, to naprawdę zastanawiam się, jak oni to zrobili.
Albo ile jest tutaj takich kuleczek?
Co?
Ile jest tutaj takich kuleczek, o tak.
Haha, no.
Nie zastanawiałaś się nigdy?
A co by było, gdyby tych kuleczek nie było? Trawa, trawa by tu rosła.
To by... Nie, myślę, że po prostu byłaby gorsza przyczepność. Bo to trawa... Że trawa to jest po prostu plastik taki, wiesz, tworzywo jakieś sztuczne. A jak są te gumki, to one, wiesz, stawiają opór.
Iść na tę lekcję czy nie iść? Hmm? Zostać tu z tobą teraz?
Nie wiem, wiesz, rób co uważasz, tak? Jeżeli nie poniesiesz żadnych konsekwencji związanych z tym, to...
Nie, właściwie to jest tylko historyk, to jest bąk, który w ogóle mam wyjebane na
No, no to...
Ale następną mam chemię, mam kartkówkę i się zastanawiam. Właściwie to na tą kartkówkę też nic nie, nie potrafię, no ale...
No właśnie, jak nie będziecie na kartkówce, to po prostu nie dostaniesz oceny. Nie, a nie dostaniesz jedynki, tylko oceny nie dostaniesz. I się upiecze. Chyba.
Ja mam dwie pały. A ty też masz z Radwańską?
No. Ja mam dwie pały.
I jak u niej się poprawia? Bo lajtowa, bo ona jest taka lajtowa zawsze.
A, wiesz, znaczy, na przykład jak poprawiłem pierwszy semestr, raz poprawiałem i źle napisałem, nie poprawiłem, to przyszedłem do niej, poprosiłem ją, żeby mi...
No.
Czy mogę jeszcze raz?
Jeszcze raz.
Ona powiedziała, no spoko, co nie? Tylko ja powiedziałem jej, że się przygotowałem na odpowiadanie ustne, ona powiedziała, no tak, ale nie mam teraz czasu, to dam ci sprawdzian.
Ale ona...
No ja powiedziałem, no dobra, ja się przygotowałem na ustne. Powiedziała wtedy, że no dobra, to jak ci źle pójdzie ten sprawdzian, to potem jeszcze pomyślimy. Więc wiesz, pozwoliła mi teoretycznie na trzy poprawy semestru.
Nie, ale ona... U niej ta chemia to jest lajtowa, w ogóle nikt nic nie robi.
No.
Ona tam, Boże, jest... Miała, ma być kartkówka, wszyscy mówią, nie, proszę pani, nie teraz, w ogóle, a, a, takie chomikowanie, nie?
No, dokładnie. No.
Takie, nie, nie, proszę pani, nie tylko nie kartkówka, nie, coś tam, coś tam. Albo tak straszy, że o następnej lekcji, znaczy od następnej lekcji będę was y, coś tam py pytać, czy tak, że się nie będziecie spodziewali, coś tam, coś tam, nie?
Pytać, czy coś. <laughs> Ale wiesz, ona też ma, ona też jest chyba matką dwójki czy trójki takich dzieciaków, wiesz, w wieku wczesnej podstawówki.
Tak?
Widziałem ją raz, wiesz, jak poszedłem do szpitala, tam na Niekłańskiej, na tą kontrolę po operacji.
No ja też widziałam z He?
To właśnie jak wychodziłem, to ją zauważyłem właśnie z dwójką dzieciaków.
A.
Ale ona też mi nie pasuje na matkę, jakoś tak, Boże, no.
Mi na taką, wiesz, taką kurę domową trochę pasuje.
Kurę domową? Właśnie mi nie. <laughs> Nie wiem, no jest po prostu chemiczka, no.
A jakie soczki musi robić? Cholera.
Jakie soczki.
Mój tata, brat mojego taty jest chemikiem. To czasami takie dobre nalewki przywozi.
A, no. No tak, taki miks kompletny, nie?
A bimber prowadzi sobie, więc... A wiesz, to jest taki bimber, że jak pijesz, to nie czujesz, że bimber. Chociaż w sumie nie wiem, jak... Jak jest, jak smakuje bimber, ale ufam opinii mojego taty, <laughs> który tak stwierdzi.
No tak. Uuu, ale
To...
patrz, taka tam.
A dopiero bajer jest, jak ci to we włosy wpadnie.
Tak. Ale wiesz, jaki ten, zastanawiam się potem swoją historią właśnie na klasę. W sensie Kamil i Kamil, no. Zastanawiam, bo Kamil Banasiak jest takiego takiego, że wiesz, mamy taką koleżankę w klasie, która w ogóle nie chodzi do szkoły, nie?
No.
Coś w stylu Wasilewski, nie?
Aha.
I tylko czasami. No i właśnie podobno kiedyś widzieli ją.
No, widzieli ją.
Czekaj, bo ja coś może się zgubiłem. Widzieli ją, y, jak była na osiedlu, była już pod szkołą, ale jakoś zakręciła i poszła gdzieś tam.
No, zrezygnowała.
No i się później, wiesz, no tak głupio zrobili, bo przy całej, przy całej klasie, przy nauczycielu powiedzieli, że właśnie to zrobiła, nie?
Ale tak umyślnie czy nie umyślnie?
Umyślnie, przecież Kamil, Kamil to w ogóle, on dziwny jest, naprawdę. To jest tak dziwny człowiek.
A jak żygał na imprezie?
Jak się
No jak, no jak u mnie był?
Jak?
Nie wiem, wiesz, tak nagle mi, nagle mi po prostu zniknął z oczu.
No nie wiem.
Nie zastanawiałem się, gdzie on jest. I znalazłem Melcera. Wiesz, co to Melcer? Znalazłem Melcera w kiblu. No stwierdziłem, no dobra, no Melcer padł. Jak chodzę, chodzę i nagle słyszę, wszyscy gadają tam na górze, co nie? Idę, patrzę, kibel otwarty temu największym. A tam wszyscy wokół kibla. Patrzę, przepycham się przez stół, co ja patrzę, a tam ten, a tam Kamil na kiblu wisi. <laughs>
Aha. I know. Słuchaj, gdybyś ty widział e, zdjęcia z imprezy mojego przyjaciela, który robił sobie Sylwestra. Stwierdził, że on był w Finlandii, nie mieszkał. E... O, bank nam wspiera.
No i?
On mieszkał w Finlandii, słuchaj, przez cztery lata i wrócił. Jego mama, jego mama powiedziała mu, że na, na to, że wraca, to żeby się tam nie zaprzyjaźnił, znaczy, nie wiem, jakoś tak zaklimatyzował z powrotem w Polsce, no to pozwoliła mu zrobić takiego mega sylwestra u jego w domu. Słuchaj, było dwieście osób, a dom jest taki, no mniejszy niż mój, ale tak, tak z, po, z połowy, z połowy mniejszy niż mój, bo to jest taki bliźniak, nie?
Mhm. Spory. Aha.
I w tym to była, e, na, na samym parterze, tam byli dziadkowie, on tak jak, nie no, u ciebie nie, nie ma tak, u ciebie jest obok chyba, nie, no nie wiem, w każdym razie na, e, na parterze mieszkali dziadkowie, a on tą imprezę miał, bo tam właśnie jego mieszkanie to jest właśnie e, kolejne piętro i tak jakby, Boże, kolejne piętro to ma kilka, kilka pięter ten, ten dom, nie?
Jest. No dobra, w każdym razie robił tą imprezę ponad dziadkami, tak?
To jest jakby... Tak, tak, słuchaj, pokazywał mi filmik. Była podłoga na początku przed imprezą i podłoga po imprezie.
Aha.
Jego matka trzy razy cyklinowała podłogę.
Co znaczy cyklować?
No tak, tak ten, tak coś tam robić z podłogą takiego, żeby nabrała znowu takiego połysku, wiesz o co chodzi.
Aha.
Wszystko było po prostu zażygane i w ogóle masakra.
Ojej.
Pokazywał mi zdjęcia, śmieli się, że jeden wyszedł na balkon, wrócił z powrotem i Szymon się śmiał, że coś tam zdejmij buty, bo nam grozi coś tam.
<laughs> Ojej.
Nie, w ogóle jakbyś poznał Szymona, to też on jest cholernie brzydki, ale jest tak fajny, jest tak śmieszny człowiek. Ma tyle swoich przygód, że czasami nie wiesz, czy on przypadkiem, wiesz, nie, nie zmyśla, no.
Nie zniszczę. Trzymasz?
No.
Za piłką leć.
No, co ty nie powiesz?
Bo chyba sobie gdzieś robaka rozmazałem. Widzisz?
Nie.
Nie widzę.
<laughs> Nie widzę.
Cholera, gdzie jest ten robak? Dobra. Odszedł do krainy wierszych łowów.
<laughs> Tak nie wiesz.
O, Karolina.
O, Karol.
Ja się przyzwyczaiłem.
Tak.
No.
Omijają cię?
Wiesz, czasami